W dzisiejszym filmie podzielę się z Wami przepisem na kultowy deser, który najczęściej widzimy w formie ciasta. Tym razem będzie to w pucharkach malinowa chmurka z bezą włoską. Zapraszam po przepis. Ja zaczynam od razu od przygotowania galaretki i rozpuszczam ją we wrzątku, następnie studzę i po przestudzeniu dodaję maliny. Mogą być świeże lub mrożone. Jeżeli dodamy mrożone, to cała galaretka szybciej się wystudzi i zacznie nam szybciej tężeć. Ja miałam przygotowany już wcześniej blat, który był zamrożony, zbiegł mi z jednego deseru, więc tutaj wystarczyło, że z biszkoptu wycięłam sobie takie dosyć cienkie blaty o grubości około półtorej centymetra i z nich wycinałam kółka, które pasowały później na dno moich pucharków. Jeżeli nie macie biszkoptu pod ręką, to możecie przygotować sobie z jakiejś małej średnicy, wszystko jest w opisie pod filmem. I tak, żeby właśnie wykroić co najmniej dwa lub ewentualnie trzy blaty, takie dosyć cienkie, i z nich następnie kółeczka, które układamy na spód naszych pucharków. Każdy z tych blatów nasączam mlekiem. A kiedy galaretka zacznie tężeć, po porcji wkładam do każdego z pucharków, tak żeby uzyskać kolejną warstwę. U mnie ta galaretka dosłownie troszeczkę za bardzo już zaczęła tężeć, bo włożyłam ją do lodówki i o niej zapomniałam, ale Wam polecam zrobić to najlepiej w ten sposób, żeby galaretka nie była zbyt mocno zgęstniała, wtedy łatwiej wyrównuje się każdy poziom. Następnie płatki migdałowe podprażam delikatnie na suchej patelni, a następnie przekładam je do miseczki, aby je wystudzić i będę przygotowywać moją bezę włoską. Bezę włoską zaczynamy od przygotowania syropu. W międzyczasie białka mam już włożone do misy robota. Termometr ustawiam na temperaturę około stu piętnastu stopni, tak aby później po podgrzaniu zdążyć jeszcze ubić białka, natomiast one nie mogą być przebite.
Wody i cukru nie mieszam, tutaj ten syrop ma się sam zrobić i kiedy już temperatura będzie miała mniej więcej sto piętnaście stopni, wtedy włączam robot, zaczynam ubijać moje białka na sztywną pianę, z tym, że uważajmy, aby ich nie przebić. I kiedy syrop uzyska temperaturę stu osiemnastu stopni, możemy je wlewać wolnym strumieniem do naszego białka, tak aby później uzyskać bezę. Polecam tutaj zaopatrzyć się w termometr cukierniczy lub taki szpilkowy, ponieważ laserowy troszeczkę oszukuje i trzeba tu go wyczuć, natomiast samemu nie damy rady stwierdzić, kiedy ten syrop będzie gotowy. Zmniejszam sobie obroty robota i tak po ściankach wlewam mój syrop do ubijanych białek i w ten sposób będę ubijać całą bezę do momentu, aż ta masa się wystudzi. Nie ubijamy już zimnej bezy, a całość powinna mieć temperaturę między trzydzieści dwa a trzydzieści pięć stopni. Beza będzie sztywna, ale dosyć delikatna w porównaniu na przykład z tą bezą francuską czy szwajcarską. Gotową bezę włoską przekładamy do rękawa cukierniczego z okrągłą i płaską tylką. U mnie był to Wilton dwa A i każdą porcję wyciskamy na nasz deser. I ja tutaj polecam taką bezę przygotować w dniu podania, natomiast miałam też taki przypadek, że nie wszystkie deserki były zjedzone w ten sam dzień i ta beza dalej trzymała się na naszych deserkach, natomiast ona najlepiej smakuje właśnie w dniu podania. I górę deserków jeszcze dekoruję uprażonymi płatkami migdałowymi i w ten sposób moja malinowa chmurka w wersji mini jest już gotowa. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba i z niego skorzystacie, a jeżeli tak, to kliknijcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Życzę Wam wszystkiego smacznego.